Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny test. Idę właśnie do Seby. Nie wiem, może będziemy testować kebaby, bo dawno nie było. Zobaczymy, coś sobie zamówimy. Także jak się Wam podobają takie odcineczki, łapeczki w górę. Co, lecę do Seby i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, ja jestem już u Seby, witam Cię. O, co tam słychać?
No nic nowego.
Dzisiaj wolne?
Wolne.
Jemy dzisiaj coś?
Coś możemy zjeść.
O, na kebaba masz ochotę, bo dawno nie jedliśmy może? Może być kebab jakiś może?
No może być, ale mały, nieduży.
O, to po jakimś małym kebabie zamówimy. Także my sobie zobaczymy, co tam sobie zamówić i za chwilę wracamy. Dobra, moi drodzy, my już sobie zamówiliśmy kebaby. Seba sobie zamówił średnią tortillę i to jest tak, z kebabem 150 gram, z surówkami i sosem. Sos mieszany sobie wziął, to jest za 13 zł. A ja sobie wziąłem mega kebab za 15 zł. I zaraz Wam pokażę tutaj składniki. Jest mega kebab. Jest tak, z kebabem 250 gram, z surówkami i sosem. Razem nas wyszło 28 zł. Także dobra. Dobra, moi drodzy, my już sobie zamówiliśmy. Jak widzicie, czas oczekiwania 54 minuty, a więc standardowy taki czas zawsze przychodzi około godziny. I tutaj jest ten Astana Kebab koło ulicy Panoramicznej w Kielcach. Także dobra, jak przyjdzie, to zobaczymy, co to będzie. Dobra, moi drodzy, nasze kebaby po około mniej niż godzinę przyjechały już.
A co moje?
Tutaj jest kebab z Seby, chyba w tortilli był. A tutaj mój chyba ten większy. To jest normalny. Co tutaj jeszcze mamy? A, serwetki.
Czarne.
Czarne. No i tutaj jeszcze mamy taką wizytówkę z Astany. Zobaczmy sobie. O, tutaj już Seba sobie rozpakował. I to jest ten średni kebab, tak? Tak. Dobra. I pokażę, a bo dobra. Pokażę Wam tutaj menu. Tak się prezentują kebaby u nich. Takie mają cenniki.
No i tutaj adres Paderewskiego 32 Kielce. I napoje. No i dobra, Seba próbuje. O kurde, już się poplamiłeś.
No.
A ty masz z kurczakiem i z sosem mieszanym, z surówką.
No. Mhm.
Ciepły jeszcze jest?
Ciepłe.
Jeszcze, że chrupiąca ta pita. Ta tortilla.
Trochę przypalona. Trochę przypalona pyta.
Jaka?
Przypalona trochę.
Jaka?
Przypalona.
A, przypalona.
No.
Ale spora.
No.
Jak za ile? 12?
13.
13 zł. Dobra, odpakuję sobie moją. Ja mam chyba w tym. O kurczę, też spalona.
No.
Kurczę, patrzcie, ile tłuszczu. Tłuszcz się wylewa. A moja jest ta mega, największa. Tutaj Seba sobie je.
Ostre.
O kurde.
Ostre to jest.
Ostre?
No.
A miał być mieszany, nie?
No.
Pokaż, co ty w środku masz.
Czyli mięso coś tam. Sałatki.
Sałatki, mięso. Dobra. Zobaczmy sobie moją. Może jakiś widelec?
Co?
Widelec może. Kurczę, nie wiem, jak się za to zabrać. Poczekajcie chwilę. No niestety, moi drodzy, mój ten kebab jest nasiągnięty jakimś chyba tłuszczem. Cały się rozwala. Muszę to jeść widelcem, niestety inaczej się nie da. W ręce by się rozwalił. Ale to spróbujemy sobie tak, widelcem. Jest dosyć ostry, wam powiem.
O, tym wiem, że
Dużo, dużo jest tej surówki, czuć tą surówkę.
No.
Czuć tego kurczak jest fajny, taki przypieczony. Najgorzej to ciasto, bo się rozwala. A tutaj kolega ma za to fajną tą tortillę, nic się nie rozwala.
Mhm.
Nic, żaden sos tutaj nie leci. Co nie?
Mhm.
Te sałatki widać, że są świeże. Czuć, że są świeże. No najgorzej, że to jest właśnie u mnie to ciasto. Może za dużo tutaj jest tego mięsa, składników. Dlatego się to rozwala. Fajnie pikantne. Zobaczcie sobie jeszcze. Tutaj. Jak się to powie? No takim na pewno się najecie. Tutaj jest przypieczone fajnie, tylko szkoda, że właśnie tym tłuszczem ocieka. Tutaj zresztą widać na talerzyku.
Seba już prawie zjadł. Także jakbyś ocenił tego kebaba, ile byś mu dał? Polecasz go w ogóle? Widzom?
5. Więcej dam.
5.
No.
No a ja ze względu na to dobre mięso, takie fajne, przypieczone, tą surówkę świeżą, mogę dać, też dam piątkę. Ty dajesz piątkę, nie? Też daję piątkę, 5 na 10. Cena 15 zł. Myślę, że idzie się najeść takim czymś, także to byłoby na tyle. Możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kebab i gdzie się znajduje. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!